Z okazji Dnia Matki chcemy opowiedzieć o mamach naszych patronów muzealnych. Przedstawienie ich postaci będzie punktem wyjścia do opowieści o Matce Bożej, której wizerunki znajdują się w naszym muzeum. Julianna Wyszyńska z domu Karp. Stefan Wyszyński tak opisywał swoją matkę. Często mi stoi w oczach jej szczupła, wysoka sylwetka z ogromnymi włosami, które rozczesywała bardzo starannie i dyskretnie. Matka była bardzo pracowita, zawsze zajęta, troskliwa, przestrzegała starannie porządku domowego, do których nas wdrażała nawet w drobnych osobistych sprawach. Mama Stefana zmarła mając zaledwie trzydzieści trzy lata, po urodzeniu kolejnego dziecka. Przyszły prymas był z nią bardzo związany. Tak zapamiętał czas jej choroby i śmierć. Matka moja umierała prawie miesiąc. My, dzieci, siedząc w szkole, z lękiem nasłuchiwaliśmy, czy nie biją dzwony kościelne. Dla nas byłby to znak, że matka już nie żyje. Kiedyś po powrocie ze szkoły stanęliśmy wszyscy przy jej łóżku, a matka zwróciła się do mnie słowami: Stefan, ubieraj się. Ponieważ była jesień, koniec października, zrozumiałem, że mam gdzieś iść. Włożyłem palto. Spojrzała na mnie i powiedziała: Ubieraj się, ale nie tak. Inaczej się ubieraj. Zwróciłem na ojca pytające oczy. Odpowiedział mi: Później ci to wyjaśnię. Z Andrzejewem jestem związany bardzo mocno. Tutaj bowiem od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego wychowywałem się. Tutaj jako dziewięcioletni chłopiec utraciłem matkę. Spoczywa ona na cmentarzu parafialnym. Dopiero później Stefan zrozumiał, że w taki sposób matka wyrażała swoją wolę, aby został księdzem. Emilia Wojtyła z domu Kaczorowska. Emilia Wojtyła swojego drugiego syna, Karola, urodziła w niezwykłych okolicznościach. Przy dobiegającym przez otwarte okna pokoju biciu kościelnego dzwonu i śpiewie litanii loretańskiej ku czci Najświętszej Maryi Panny. Mały Karol był oczkiem w głowie swojej mamy. Wprost uwielbiała go. Często powtarzała: to dziecko będzie kimś wielkim. W domu panowała atmosfera religijności. To matka nauczyła Karola znaku krzyża i pierwszych modlitw. Prowadziła go do kościoła, tłumaczyła, jak ważna w życiu jest wiara.
Z tym większą radością obserwowała później religijne zainteresowania syna. Cieszyła się, widząc, jak bardzo pragnie on zostać ministrantem. Papież wspomina po latach. Moja matka chciała mieć dwóch synów, lekarza i księdza. Mój brat był lekarzem, a ja mimo wszystko zostałem księdzem. Również ona wpajała synowi, że ojczyzna to, jak wiara, rzecz święta. Niestety, po urodzeniu Karola coraz bardziej upadała na zdrowiu. Zmarła, kiedy jej ukochany Lolek miał zaledwie dziewięć lat. Już będąc papieżem, wspominając mamę, powiedział, iż nauczył się cierpienia od matki. Obaj patroni naszego muzeum utracili swoje mamy w wieku dziewięciu lat. W dorosłym życiu obaj zawierzyli swój los Czarnej Madonnie, o której mówili, że jest to matka, która nigdy nie umiera. Obliczono, że Stefan Wyszyński spędził na Jasnej Górze sześćset trzy dni, a Karol Wojtyła był tam ponad sto razy. Matka Boska Częstochowska. Najstarszy opis wizerunku Matki Bożej podaje Jan Długosz w Liber Beneficiorum. Obraz Maryi, najchwalebniejszej i najdostojniejszej dziewicy i pani, królowej świata i królowej naszej, wykonany dziwnym i rzadkim sposobem malowania, o przeładnym wyrazie twarzy, która spoglądających przenika szczególną pobożnością, jakbyś na żywą patrzył. Malowidło zalicza się do typu przedstawień określonego mianem hodegetrii. Nazwa ta oznacza tę, która prowadzi. Ukazuje Maryję jako Matkę Boga, ale też matkę każdego człowieka. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim książę Władysław Opolczyk przekazał kościół parafialny Najświętszej Maryi Panny na wzgórzu koło Starej Częstochowy, sprowadzonym z Węgier Paulinom, i erygował tam klasztor oraz ofiarował obraz z wizerunkiem Matki Bożej z Dzieciątkiem. W drugiej połowie siedemnastego wieku zaczęły powstawać sukienki zdobiące wizerunek Matki Bożej z Dzieciątkiem. Obecnie jest ich dziewięć. Jedną z nich można podziwiać w naszym muzeum. To sukienka sześćsetlecia, zwana też koralowo-perłową. Została wykonana z okazji jubileuszu sześćsetlecia obecności cudownego obrazu na Jasnej Górze. Prymas Tysiąclecia w swym dzienniku zapisał: Całą moją miłość przeniosłem z matki na matkę.
Matka z Zuzeli jakoś przedziwnie pomogła mi do ułożenia należytego stosunku do matki z Nazaretu. Wiedziałem, że obie matki mają coś wspólnego. Wychowywały synów. Chociaż nie śmiałem porównywać się do Bożego Syna, ale zawsze coś wspólnego wobec matki mają wszyscy synowie. Mojej matce zawdzięczam rozwiązanie problemu mojego związku z Matką Chrystusową. I dziś myślę o niej tak spokojnie, bez żadnych wahań, wątpliwości, niepokojów, z przedziwną pewnością, że ona mi pomaga i nie opuści mnie, chociaż gdzieś bym się zawieruszył. W domu rodzinnym młodego Stefka żywy był kult Matki Bożej. Z wizerunkami Maryi na ścianach, wspólnym odmawianiem różańca i podróżami rodziców do sanktuariów maryjnych. Ojciec Stanisław, organista, z upodobaniem jeździł na Jasną Górę, a matka, Julianna, do Ostrej Bramy. Oboje odznaczali się głęboką czcią i miłością do Matki Najświętszej. I jeżeli co na ten temat ich różniło, to wieczny dialog, która Matka Boża jest skuteczniejsza. Czy ta, co w Ostrej świeci bramie, czy ta, co jasnej broni Częstochowy. Wspominał po latach prymas. Wiemy, że bardzo często gościł na Jasnej Górze, ale trzeba pamiętać, że po drugiej wojnie światowej Ostra Brama wraz z Wilnem znalazła się w granicach Z S R R, co uniemożliwiało pielgrzymowanie do matki, którą umiłowała jego własna mama. Matka Boska Ostrobramska. Na początku siedemnastego wieku na Ostrej Bramie w Wilnie został wystawiony obraz Matki Boskiej. Kult obrazu rozpoczął się po najeździe wojsk rosyjskich na Wilno w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku. Na początku lat siedemdziesiątych siedemnastego wieku zbudowano przy bramie drewnianą kaplicę. Nie wiadomo dokładnie, kiedy został umieszczony w niej wizerunek Matki Bożej. Świątynia spłonęła w tysiąc siedemset jedenastym roku, a już w roku następnym odbudowano ją jako murowaną. Według legendy obraz wyniósł z ognia młody zakonnik. Matka Boska ukazana jest w tym wizerunku jako niewiasta zwiastowania i oczekująca. Obraz jest wiernym przedstawieniem tekstu biblijnego z Apokalipsy. Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Te znaki uświadamiają nam mocne zakotwiczenie w Biblii. Wizerunek ukazuje, jak wiele starań trzeba dokonać, aby Maryi nie zgubić na drogach swojego życia. Od niej możemy uczyć się wielu wartości. Spoglądając na dwie korony nad głową ostrobramskiej pani, przypominamy sobie, że człowiek stworzony jest dla Boga, dla nieba i dla wieczności.
A nad moim łóżkiem wisiały dwa obrazy. Matki Bożej Częstochowskiej i Ostrobramskiej. I chociaż w owym czasie do modlitwy skłonny nie byłem, zawsze cierpiąc na kolana, zwłaszcza w czasie wieczornego różańca, jaki był zwyczajem naszego domu, to jednak po obudzeniu się długo przyglądałem się tej czarnej pani i tej białej. Zastanawiało mnie tylko jedno: dlaczego jedna jest czarna, a druga biała? To są najbardziej odległe wspomnienia z mojej przeszłości, zapisał kardynał Stefan Wyszyński. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Ostrą Bramę nawiedził papież Jan Paweł drugi. Matka Boska z Guadalupe objawiła się Aztekowi Juanowi Diego na wzgórzu Tepeyac, obecnie znajdującego się w granicach stolicy Meksyku. Mówiła w jego ojczystym języku. Drogi synku, kocham cię. Jestem Maryja, zawsze dziewica, matka prawdziwego Boga, który daje i zachowuje życie. On jest stwórcą wszech rzeczy, jest wszechobecny. Jest Panem nieba i ziemi. Chcę mieć świątynię w miejscu, w którym okażę współczucie Twemu ludowi i wszystkim ludziom, którzy szczerze proszą mnie o pomoc w swojej pracy i w swoich smutkach. Tutaj zobaczę ich łzy, ale uspokoję ich i pocieszę. Idź teraz i powiedz biskupowi o wszystkim, co tu widziałeś i słyszałeś. W ostatnim dniu objawień, dwunastego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku, doszło do powstania obrazu Matki Bożej z Guadalupe. Wizerunek powstał na tilmie, rodzaju indyjskiego płaszcza, który wisi do dziś w sanktuarium wybudowanym w miejscu objawień. Jest słynącym z cudów wizerunkiem Matki Bożej z Guadalupe. Na obrazie nie ma znanych barwników ani śladów pędzla. Kolory nie wypłowiały, nie ma na nim śladów po dawnym, przypadkowym oblaniu żrącym kwasem. Oczy Matki Bożej posiadają nadzwyczajną głębię. W źrenicy Madonny dostrzeżono niezwykle precyzyjny obraz dwunastu postaci. Kopia obrazu Matki Boskiej Morenity z Guadalupe została przekazana przez Kościół w Meksyku kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu jako wyraz solidarności z Polakami cierpiącymi pod rządami komunistów. Było to podziękowanie za to, że kiedy katolicy w Meksyku doświadczali prześladowań w latach dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, Polacy modlili się w ich intencji. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Najświętsza Maryja Panna z Guadalupe czczona jest jako patronka obu Ameryk. Matka Boska Fatimska.
Pomiędzy majem a październikiem tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Najświętsza Maryja Panna sześciokrotnie ukazała się trójce pastuszków w portugalskiej Fatimie: Franciszkowi i Hiacyncie Marto oraz ich kuzynce Łucji dos Santos. Przesłaniem Matki Bożej była modlitwa, pokuta i nawrócenie. W owym czasie wciąż trwała pierwsza wojna światowa, a kilka miesięcy później Rosję ogarnęła rewolucja bolszewicka. Franciszek zmarł w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a jego siostra rok później. Łucja, która wstąpiła do zgromadzenia sióstr świętej Doroty, po czym otrzymała pozwolenie, aby dołączyć do sióstr karmelitanek, opisała objawienia maryjne, których była świadkiem. To, co przekazała światu, zaczęto nazywać tajemnicą fatimską. Zamach na Jana Pawła drugiego miał miejsce dokładnie w sześćdziesiątą drugą rocznicę pierwszego z objawień fatimskich. Papież skojarzył ten fakt po odzyskaniu przytomności w szpitalu. Podczas rekonwalescencji zapoznał się z utajnioną dokumentacją objawień i uznał, że ocalenie zawdzięcza Matce Bożej. Odwiedził Fatimę trzykrotnie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden i dwa tysiące. Podczas ostatniej wizyty beatyfikował Franciszka i Hiacyntę święto Matki Boskiej Fatimskiej trzynastego maja dwutysięcznego roku. Siostra Łucja zmarła w dwa tysiące piątym roku w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat, a trzy lata później papież Benedykt szesnasty odstąpił od pięcioletniego okresu oczekiwania na rozpoczęcie procesu kanonizacyjnego.